S, wiadro.
Siemanko widzowie, jestem na y, e, ten, na P V P, na R G M C. Y, niestety y, kupiłem przed chwilą czterysta kluczy na V trzy, ale mi się, ale mi się y, ten, y, niestety z ekranu, znaczy ten, pokazałem swoje hasło przypadkowo. No i nie mogę wam tego stawić, ale uwierzcie mi, zaraz wam też wejdę na V trzy i pokażę, ale teraz y, Filip chciał y, na P V P, więc się przestaw. Dzień dobry.
No.
Powiedz siema.
Ma.
No dobra, chyba się było słychać, choć nie wiem. Zakoblowałem. Ja jestem w jakiejś beczce. Drag klika mu walę. Kurde, nawet w niego nie umiem trafić.
O.
O, o, itki tu były. No ile ty masz, gościu, H P? Dałem.
Hu, mam full, mam.
Co? Oj.
Nie.
Oj. Ej, jakiś bot do mnie wskoczył.
Gdzie ty jesteś?
Drugi bot, dobra. Nie jestem w jakiejś beczce. Jestem na koksie.
Au. To skocz do mnie do takiego tego, do takiego jednego, do jednego pomieszczenia.
Ale jakiego pomieszczenia? Jakie mam ściany?
Takie, tak jest takie wejście na dół, tam jest takie dziura po bok.
Czekaj. Łatwo? Wychodzę z beczki. Nagle milion typa tu kurde wskoczyło. Yy, gdzie, gdzie to jest?
Już nie, już nie.
A.
Oh shit.
Co jest reset run? Nie mogę reset rank.
A ja bym se survival zagrał, a nie jakiś P V P.
Ja nie chcę zrobić.
No survival jest fajny. Chłopie, zbudujemy sobie domek, poszukamy diaksów. No. Ale że my dropnęliśmy cztery y, kilofy, y, sześć trójki, a nie wydropiliśmy całego seta szóstki?
Gdzie jesteś?
Miałem tylko buty i chyba banie. O jest, widzę cię, wchodzisz po schodach. Walę jakiegoś gościa w ogóle, spadaj stąd. Kurde, wywaliłem miecz! Mam go! Uuu, podniosłem miecz. Kurde. Łatwo, G D.
Chłopa.
O kurde. Boże, ale dobrze strzelam. No co? Nie umiem walnąć wiadra. Dobra, widzowie. Idę już do lobby, pokazuję wam.
A gdzie jest?
Lobby, lobby, lobby. Lobby, cyk. Czekajcie, muszę wam ekran tutaj zrobić. Tak, że teraz nie widzicie. Dobra, pięknie, teraz nie widzicie mojego hasła. Pyk. Dobra, git, już wam robię normalne. Już wam robię dobry ekran. Jeszcze trochę za duży. Okej, git. Cyk, już jest git. Patrzcie, Survival V trzy. No i mamy szósteczka i jeszcze tutaj jest szóstka, w ogóle tu taki secik, dwie szósteczki, tu już buty sześć cztery i trzydzieści dwa klucze mi jeszcze zostały, więc box totalny, tutaj elytra jakaś. Mamy swoją działkę, już wam pokazuję, dom chłopa.
To mam iść? To mam iść do...
I tutaj mamy...
Jakie makro.
Co? Znaczy jak chcesz.
To idę.
<coughs> <coughs> Idziesz na Survival trzy?
A.
O, no i fajnie, Filip będzie z nami grał. Gamma sobie weźmiemy. Mamy tutaj miecz szósteczkę i kilof też szósteczkę, szósteczkę, szósteczkę.
Czyli.
Jezu, co ja robię, co ja mówię? Szósteczkę, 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 nie, dobra, przepraszam. Yy, mam trzy bikony, Filip.
Gdzie jesteś?
No na działce, działka, dom, coś tam. Działka domopa. Czekaj, ułożę tu jeszcze jednego szalkerka. Oj.
Już pójdziemy się z kimś bić.
Co? Po co się bić? Przecież my zdedamy.
Znaczy, a nie.
Uuu, Filip. Uuu, dwadzieścia cztery bloki. Uuu, bogactwo.
Wywalę.
Dzięki za drewno.
A.
Kurde, tu są jakieś syfy. Może się w innym miejscu osiedlimy, bo tu są jakieś syfy.
Czyli?
No widzisz tą wieżę na przykład, albo te syfy.
No, to chodźmy.
Dobra, to czekaj, skopiemy te szalkery. Dobra. Y, teraz idź my y, działka... Czekaj, to szalker został. Działka... Y, y, usuń... Opa. Jest, nie ma działki, możemy się bić.
Już?
Ale ja idę na spawna i idę na losowe T P.
To gdzie to jest?
Nie wiem, wszędzie. <clears throat> No i znowu jakiś zwalony teren, w którym byli ludzie. No i znowu jakiś śniegowy teren.
Ja jestem na jakimś bagnie, więc...
No to nie. Jezus, tu się coś pali w ogóle.
A jak, jak się ginie, to, to zostają itemy, czy nie?
Nie. Leżą tam, gdzie zginąłeś. Jestem w jakiejś dżungli. No i tu też są jakieś syfy. Czemu tu jest tyle syfów? O, jakieś, jakieś pole uprawne znalazłem. Biorę to, bo się przyda. Hehehe.
Chyba.
Wszystko, co nie jest na działce, to biorę, panie. Hehe, boy. No i znowu jakieś syfy.
Przepraszam. Zrobimy full beacona. Syk. Jestem na bagnach. Co to jest? Dla nowych graczy warp poradnik.
Co ma bak...
Po co mi warp poradnik? No i znowu jakiś zwalony teren. Dobra, dzięki za oglądanie, ludzie, i może będzie jakiś odcinek, na pewno będzie odcinek z, yy, z ten. Będzie odcinek z jak robimy tutaj wszystko, więc dzięki za oglądanie i do następnego. Filip, przeżegnaj się.
Pa, pa.
Pa.